Siemanko widzowie, dzisiaj sobie przetestuję te zozole. Znacie te zozole, co tak chrupią, tak jak się ugryzie, więc one są, mam nadzieję, że nie będą jakieś twarde, bo jak coś... Yy, zobaczymy, czy będą dobre, czy w ogóle będą chrupkie, bo jak nie, to ja je daję na całą noc. Zostaw suba i polubienie, bo lecimy po trzysta subów, a my zaczynamy. Jak... Nie. O, o Jezu. Nie umiem tego ugryźć, to, to się zrobiło twarde, to się wydawało... O, moje zęby. Ale twarde. Wow. No, zrobię część drugą. O, wow. Zrobię tego część drugą i zobaczę, czy będzie to jak, w jakimkolwiek sposób lepsze. Bo to jest teraz takie. Dobra, kończymy. Nara.